Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiaj będzie odcinek o tym, jak sadzić i nawozić maliny. Jak widzicie, ja mam tutaj już maliny wykopane. Rosły one u sąsiada w takim niekorzystnym miejscu, dlatego je wykopałem i posadzę teraz u siebie. To jest odmiana malin polany, czyli ona to jest owocująca na pędach jednorocznych. I, dla, i teraz tak, jak przygotować podłoże? Najlepiej z obornikiem je przekopać i wtedy w takie miejsce sadzić. Jeśli tego nie zrobiliśmy, bo na przykład nie wiedzieliśmy, że będziemy sadzić maliny, to możemy użyć obornika granulowanego pod każde, pod każdy krzak, pomiotu kurzego, tylko z pomiotem kurzym należy pamiętać, że to ma bardzo dużą dawkę azotu, co malinom owocującym na pędach jednorocznych jest bardzo potrzebne, ponieważ one, one po prostu potrzebują dużo azotu, żeby jak najszybciej rosła ta łodyga, na której będzie, będą one owocować. I teraz tak, tu mamy takie sadzonki. Tak jak widzicie, rosły sobie one w takiej kępce po wiośnie. To możemy rozłamać. Tak. Jak rozłamaliśmy, należy starać się tak rozłamać, żeby po prostu trochę tych korzeni było przy kole każdej sadzonce. No i teraz wystarczy tylko posadzić. <clears throat> Ja tu mam podłoże przekopane. Nie było ono niczym nawożone. Dlatego kopiemy otwór, dołek, jak zwał, tak zwał. Dajemy tu odrobinę pomiotu kurzego. Nie za dużo. <clears throat> Równie dobrze wy możecie dać. Równie dobrze wy możecie dać tutaj obornik granulowany, czy bydlęcy, czy kurzy, każdy dobrze się sprawdzi. I teraz taką oto sadzoneczkę zakopujemy mniej więcej na taką głębokość, jak ona była pierwotnie w glebie. Tak. Oczywiście statyw leży w domu. I gotowe. Tu mamy taki mały wierzchołek, który zaczął już rosnąć. Ale to mu się nic nie stanie, jak, jak po prostu go tak przysypiemy. On już wychodzi, także za chwilę zejdzie. Z drugą robimy dokładnie to samo.
O, z racji tego, że ja sadzę tutaj na miejscu, które nie było jakoś bardzo odchwaszczane, przy takim wykopywaniu dołków może oczywiście się coś jeszcze wyciągnąć. Dlatego to szybko usuwamy. Tak. Rozstaw sadzenia malin około trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Trochę przysypiemy, żeby korzenie nie leżały bezpośrednio na, na oborniku. Trzeba troszkę dołek powiększyć. O. Staramy się w miarę wizualnie prosto, w prostej linii. Choć maliny, jeśli nie przypilnujemy, to ona się rozrośnie w każdą z możliwych stron. Tak, i dwie mamy posadzone. Teraz <clears throat> tak posadzono to maliny. Obcinamy nad całą ziemią. To na kompost. I gotowe. Dlaczego obcinamy? Obcinamy, ponieważ korzeń jest teraz naruszony, a chcemy po prostu, żeby, żeby nam się te malinki jak najlepiej przyjęły. Dlatego ja obcinam gałęzie. To będzie, spójrzcie, tu jest jedna młoda. To spowoduje, że malina dobrze się rozkorzeni. Dodatkowo będzie o wiele lepiej się rozrastać. To jest tak, tu mamy nawożenie przy sadzeniu. Jeśli macie takie maliny już posadzone, drugi, trzeci rok, dajcie im na początek sezonu nawóz azotowy. Jeśli macie maliny, które owocują na pędach dwuletnich, tam tak dużo azotu nie potrzeba, dajcie im po prostu nawozy z większą ilością fosforu, potasu, żeby te kwiaty, które ewentualnie wyrosną, miały się na czym utrzymać. Tak więc to wszystko. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Poza takim nawożeniem jeszcze powiem, możecie zastosować gnojówkę z pokrzyw. No wszystkie ekologiczne nawozy, które Wam przyjdą do głowy. Tak więc nie przedłużając, zapraszam do subskrypcji, do oglądania innych filmów i na razie, cześć.